Dobry wieczór, witam serdecznie. Chciałam Państwu pokazać, jak robimy ze śmietanki trzydzieści sześć procent trzeba przechowywania mikserem, właśnie jak robimy masełko do posmarowania chleba. Oczywiście, że chleb mam własny, pieczony, bardzo piękny, bardzo smaczny. I teraz robię masło, do tego dodamy pomidora lub ogórka. Z czym kto woli, jest bardzo zdrowe jedzenie. O, już masło się robi twarde. Przerobimy go później wodą. Już mamy tutaj masło twarde. O, już mamy, pokazuje się nam maślanka. Jeżeli to by była maślanka z, bezpośrednio od, ze śmietany od chłopa, to by można ją pić, do ziemniaków przypijać, do czegokolwiek. Wspaniała jest do chleba. Natomiast ta jest dodawana chemia, więc ja wytrącę tą maślankę, czyli całkowicie przerobię to masło, a zatrzymam, a proszę Państwa, tutaj masło się już zrobiło. O, nie chce się nawet nabrać, trzeba go przerobić. Jest twarde. Tak, wodą trzeba przerobić i mamy własne masełko. Pozdrawiam, polecam. Do lajfa.